Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Rafał, no można powiedzieć życiowy dzisiaj sukces. Czwarte miejsce. Uważasz, że ten skok był taki dobry, czy troszkę szczęścia też tu było?
Na pewno było to i to. Skok był bardzo dobry według mnie i trenera, także jestem zadowolony. No a warunki też dopisały, także obydwa te zadziałały.
Przyjemnie było tak długo prowadzić w konkursie?
No zawsze jest przyjemnie. No. Cieszę się, że tak wyszło, jak wyszło i jestem na tym czwartym miejscu.
Czy myślisz, że takie dobre miejsce teraz ułatwi ci dobre starty w przyszłości?
To znaczy, ja już zajmowałem te piąte miejsca, szóste w letnim Grand Prix, no ale zobaczymy. No, skoki nie były złe, także myślę, że to pójdzie do przodu.
Czy uważasz, że te warunki dzisiaj podczas tego konkursu w ogóle były na tyle dobre, że dało się skakać?
No dało się skakać, ale były ciężkie. No, strasznie mieszało, było trochę z przodu, trochę z tyłu, także no, ostatniej trójce tak samo dopisało szczęście i no, trzeba mieć trochę tego szczęścia w tym sporcie.
W takim razie gratuluję i życzę dalszych sukcesów.
Dziękuję.